Witajcie widzowie. Dzisiaj gramy w BeamNG.Drive. Czekajcie chwilę. O! Teraz mnie dobrze słychać. Mam taką nadzieję. Więc jeszcze raz. Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję moją własną mapę stworzoną przez samego siebie. Tak. Można zrobić swoją własną mapę w BeamNG.Drive. A jak ją zrobić, pokażę w następnym odcinku. W następnym odcinku, jak tutaj to robić, jak tutaj w ogóle jak to w ogóle zrobić, żeby mieć jakąś tam mapę, jak ją tutaj zorganizować, drogi porobić, jakieś sklepy, drzewa, stacje benzynowe, lotniska. Jak to wszystko zrobić, pokażę wam w następnych odcinkach. Ale dzisiaj jesteśmy w tej grze na mojej własnej mapie. Ona nazywa się Gumbas Próba. Jeszcze nie wydana, nie jest wydana na repozytorium, bo ona jeszcze nie jest w pełni ukończona, w sumie nadal dalej jest w toku robiona. Czekajcie, lepiej to będzie wyglądało w nocy, tak będzie ciekawie to wyglądało. O, zobaczcie. Prawdziwe światła, drogi mamy. O. Tam mamy gdzieś lotnisko, jeszcze tu mamy żabkę. A i tu mamy drogę, to jest to lotnisko. O, i tak sobie możemy tu jechać. Oj. Oj. Ło! Problemy na drogach, jeszcze czegoś nie dorobiłem. Małe poprawki trzeba i tak będzie trzeba robić. I wjeżdżamy do kolejnego miasta. Na szczęście to nie ma kolizji. Aż by skończyło się raczej źle. Tu mamy jakąś dróżkę. Jak widzimy i dalej, dalej lasy nas czekają. Mamy stację benzynową. Mamy kościół. Blok mieszkalny. I mamy żabkę, InPost i tory kolejowe. Tak, tu są tory kolejowe.
Więc tak. Teraz jedziemy sobie tutaj. Bo to mapa tak sobie można powiedzieć, takie koło robi. O, tam mamy na R, plażę nad stawem, tam nic nie ma jeszcze. Mamy kolejny szlaban. Kolejną tam dróżkę. Nic nie jedzie chyba. O, jak widzicie, można dojrzeć, ale zrobiliśmy kółko. Tak, jesteśmy w tym samym miejscu co wcześniej. Hehehe. Więc teraz wam zaprezentuję tą mapę, jak to się wszystko nazywa. Bo tu jeszcze są kilka rzeczy na przykład niezaprezentowanych wam. Na przykład tu jeszcze jest taka jedna rzecz. I teraz można jechać i lewo, w prawo. Na lewo mamy Dino. No to z Domino oczywiście. Śmietniki. A w tą stronę mamy stację kolejową. O. I tam są tory. Więc jak widzimy, mapa w sumie spora. Czekajcie. O. Tak ona wygląda. W ogóle jeszcze deszcz mamy. Też wam pokażę, jak to się robi. I może zróbmy sobie pociąg. Taki pociąg, o. Dobry pomysł. Ale najpierw pokażę wam, jak wjadą tory. Na początku jesteśmy w miejscowości Całkowo, tak? Nazywa się Całkowo. Jedziemy sobie tutaj torami, torami, torami. Tu mamy ten szlaban, co wam mówi, co wam mówiłem. Tutaj mamy jeszcze inną drogę, to zaraz wam przedstawię. Tu idziemy tutaj takim tunelem. Wystający drzewo i mamy Macierzewo, tak to się nazywa. Mamy szlaban, mamy stację kolejową. I tutaj dalej idą tory. I tu jak na razie koniec. Jeszcze nie ma nic dorobionego. O. A więc teraz pokażę wam miejscowości całe.
Pierwsza miejscowość, która kiedykolwiek była, <coughs> to jest ta miejscowość, czyli Macierzewo. Tak. To miejsce nazywa się Macierzewo. Nie ma jeszcze oznaczone. Ale jak możecie się domyślić, ale nie. Kiedyś tak Macierzewo nie wyglądało. Kiedyś tak nie było, jak teraz tutaj. Jakby to powiedzieć, Macierzewo było na takim półwysepie. Tak to nazwę. Tego tutaj nie było. To szło tak, że to był taki półwysep, jak to nazywałem. Jakoś tak. I to były budynki. I to jest ta droga właśnie. Ale potem postanowiłem, że przestawię trochę Macierzewo. I tu jak widzicie już nie ma tego półwyspu. A teraz jest tu Macierzewo. Mamy żabkę. Dobrze, dobrze nam znany sklep. Tu mamy blok mieszkalny jakiś. Mamy kościół. Można sobie iść na komunię tutaj. Mamy stację benzynową. Jakbym był chory, to przepraszam. Jakbym smarkał na tym, to przepraszam, ale jestem trochę chory. Niestety. Mam ranę. Okej, nagrywa się. Nie mogę tu wejść. O. Dobra, wszystko jest raczej dobrze. Więc tak. Teraz jak jedziemy sobie teraz Macierzewem, bo mamy dwie drogi do wyboru. Albo jedziemy tu, albo jedziemy tu. Może najpierw pojedziemy tutaj. Mam tylko drugiego miasta stworzonego przeze mnie. No i tak. Tu mamy rzekę nad stawem. Co? Plażę nad stawem, o. To jest staw. Nie, to nie jest rzeka. To jest taki staw, bym powiedział. I tu mam taką plażę. O. Tu są parkingi różne, o. I tak to ogólnie wygląda. Teraz jedziemy w tą stronę. Teraz mamy ten szlaban. I wjeżdżamy do miejscowości, którą nazwałem Całkowo. Tak, to jest Całkowo. Pomimo, że Macierzewo jest pierwszym miastem, to Całkowo jest drugie i największe. W sensie drugie miasto stworzone przeze mnie i jest jak na razie największym miastem. Tak.
Mamy trawę. Ale no to nie patrzcie. Mamy bloki mieszkalne. Różne. Tu mamy naszego Dino. Też nam znany sklep. U mnie w mieście jest. Tu mamy, jak już przedstawiłem wam, stację kolejową, na którym może zaraz się pojawi pociąg jakiś. Tu nie ma za bardzo nic do przedstawiania. I właśnie, jeszcze jedna rzecz. Kiedyś Żabka i InPost, bo teraz w każdym mieście jest, było tutaj. Ale teraz jest przedstawione tam. Bo tam w ogóle kiedyś nawet drogi nie było. Tu nie było tego bloku i tu były drzewa. To nie było niczego tak naprawdę już. A teraz już dorobione zostało. Więc tu mamy parking. Tutaj mamy parking. Oj. Teraz tu zjeżdżamy, mamy kolejne bloki. Jak pewnie się możecie domyślić, one zostały przekopiowane. Możecie nawet domyślić, z której to jest mapy. A i tu mam tą żabkę z InPostem. I tu mamy scenę, bym powiedział. Mamy taką scenę, o. Tu mamy siedzenia, możemy sobie usiąść i coś pooglądać. Jak na razie nic nie ma. Jak na razie nic nie ma, więc no. I dalszą część miasta, nie wiem, Całkowa, czy Macierzewa, czy Polińska, do którego zaraz pójdziemy, nie wiem, co jeszcze dorobić tutaj. Więc tak, miasto miastem, ale jedziemy teraz tutaj. Ta droga jest, może powiedzieć, nowa, bo jej tutaj nie było. I tutaj, jak widzicie, mamy Polińsk. Czyli, no nie wiem, czy jest większy od Macierzewa, ale chyba raczej tak. Chociaż, no ma stację benzynową, ale no jest bloki, są domki również. Oj, o. Mamy domki, mamy blok mieszkalny, mamy radio XD.
Mamy żabkę. Mamy kościół. Mamy przystanek autobusowy. Autobusów na razie nie jeżdżą. Ale i teraz przedstawię wam tą drogę. No bo tak, tu już wjedziemy do Macierzewa. Ale tu jest ta droga, taka jedna. I to jest w sumie taka droga, która robi od razu Polińsk na Całkowo. Bo z Polińska do Całkowa można teraz przyjechać trzema drogami. Pierwsza była ta. Czyli jedziemy do Macierzewa, potem z Macierzewa do Całkowa. Druga droga jest ta szutrowa, którą właśnie wam przedstawię. I tak, na początku jedziemy sobie tak pod górkę trochę. I teraz mamy spokój. Na razie mamy trudne skręty, drzewo na środku. I tu mamy szlaban. Obok tego. I to w sumie koniec. I jeszcze jest trzecia droga, czyli ta nowa. Czyli ta droga właśnie. I tutaj prowadzi ta droga na tę okolicę. Na stacji właśnie się pojawiła lokomotywa TEM2. <clears throat> W sumie ja ją zespiłem, ale pojawiła się lokomotywa, która pojedzie właśnie do Macierzewa. I zobaczcie, jak to wygląda ze stylów lokomotywy. Wjeżdżamy sobie przez Całkowa. Nie możemy tak szybko jechać, bo jeszcze wypadniemy. Tu przejeżdżamy przez ten szlaban. Tu przejeżdżamy przez ten drugi. Jedziemy w dół. O, czekajcie. Dobra. Ogarnięte drzewo. I to w sumie koniec naszej drogi. Potem dalej nie opłaca się jechać. I jesteśmy w Macierzewie. I idziemy na drugą kabinę. O. Ups. Źle. O. Oczywiście, jak się domyślacie, te tory będą prowadzić do Polińska. I teraz tutaj jedziemy. My tutaj sobie tak zawrócimy tutaj. Kurde. Ła. Te bloki niestety już mają kolizję.
I czekajcie, ja chcę spotkać się idealnie z maszyną naszą. Czyli zostawiam tego tutaj i teraz on tu jedzie. Dobra, dobra, dobra. Bo jeszcze nie zdążymy. Jesteśmy wręcz w sumie idealnie. Ała. <coughs> Pociąg wyleciał z torów. Na te drzewa. A to nie wiem, co to jest. To są błędy jeszcze, jak widzicie. Rozerwało całe auto. Nie przeżył nikt. A lokomotywa tutaj utknęła. Już chyba raczej stąd nie wyjdzie. Coś mi się wydaje. Ale jeszcze mamy jedną atrakcję. Otóż to jest nasze lotnisko. Jest już gotowe do wylotów, od odlotów. Oj. I możemy obserwować całe całkowo z góry. Nie no, ale ja wszystkie stery mylę. Kurde. Teraz normalnie, postaraj się polecieć, dobra. I teraz jeszcze trochę opowieści. Tutaj widzicie, mamy takie wielkie jezioro. Znaczy taki wielki staw. I tu była kiedyś jeszcze jego... I tutaj jeszcze była jego druga część. Tutaj. Ale widzicie, już jej nie ma. Tu mamy górę endermańską, tak, bo ta cała mapa będzie się nazywała Endermania. Od Endermanów w Minecrafcie. Tu mamy nasze lotnisko.
Mam plażę i tyle. W ogóle chcę jeszcze wam jedno powiedzieć. To kiedyś tak nie wyglądało. Oj nie. Powiem tak. Kiedyś to tak nie wyglądało. Nie było tutaj wszystkiego. Nie było drzew. Nie umiałem tego jeszcze robić. I tak. Czekajcie. I tutaj była taka plaża gdzieś. Tu. Jak się nie mylę. Tu prowadziła droga. To jakoś gdzieś tutaj prowadziła droga. I tutaj. Gdzieś tutaj było miasto. A to była droga taka. Była taka droga. I tyle. Więc to tak kiedyś nie wyglądało. Nie wyglądało. Więc historię całkowa już trochę poznaliście. Jak coś jeszcze było, to już nie pamiętam. Oj, zapomniałem, że w tym samolocie nie ma nie wiem, jak to się hamuje. To nie ma chyba hamowania. I tak, jak widzicie, tutaj mamy lasy. I właśnie ja pragnąłem, żeby to były takie lasy. Hot doga chcę. Więc tak. Przy tym właśnie locie kończymy film. A w następnych odcinkach pokażę wam, jak robić taką mapę. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Jesteśmy już blisko 100 subskrybentów, więc dziękuję i was w tym właśnie akcencie żegnam.